Siemanko ludziska, z tej strony M3tzu i witam was w drugim odcinku z przygód Janusza na Mundialu. A teraz ostatni mecz fazy grupowej z Niemcami. Jak awansujemy, to bawimy się dalej. Oczywiście nie mogą Niemcy pluć nam w twarz, więc nie możemy z nimi przegrać. Bo jeśli uzyskamy choćby remis, no to będziemy na pierwszym miejscu w grupie. Oczywiście jeśli materiał wam się spodoba, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Czas pokonać naszych zachodnich sąsiadów, to da zawsze satysfakcję. Widzimy tutaj Werner biegnie z piłką. No niestety jest szybki, ma strzał, ma wszystko, no ale zobaczymy, czy to wykorzysta. Przydaliby się jacyś głośni kibice, żeby mu przeszkodzić. Ależ akcja i jest Janusz na posterunku, to jest właśnie ten bramkarz, który odmienia losy meczów. Thomas Müller chciał to zmieścić przy bliższym rogu, no ale zapomniał, kto stoi w bramce i że takiego specjalisty takim czymś nie pokonasz. I tutaj jest Gryszkiewicz, były gracz Górnika, zagrywa do środka, bo teraz pewnie już gdzie indziej gra, jak ma overall 70 i Jóźwiak na pole karne. No i uderzenie Lewandowskiego niestety prosto w bramkarza. I Niemcy kontratakują, no jest bardzo niebezpiecznie. Sané ma za dużo miejsca zdecydowanie, skrzydłowy Manchesteru City, Max na pole karne. No ale Janusz musi taką piłkę przechwycić. Arkadiusz Milik, ładne podanie do Jóźwiaka, Jóźwiak, ależ kontrola, jest Linetty, Arkadiuszo i tylko słupek. No wszystko wraca do normy, ten jeden gol z Kolumbią był wypadkiem przy pracy. I jeszcze tutaj Niemcy, Sané do środka, Goretzka, Werner na skrzydło, Sané, Werner, ależ Niemcy mają siłę w ofensywie, Dahu, Modahu, jest Timo Werner i Janusz też jest na miejscu. Werner klęczy, bo wie, że przed Polakami musi upaść na kolana, żeby go nie pokonali. Liczą Niemcy na remis, bo to pewnie też da im awans grupy. Goretzka, Goretzka na skrzydło, nie, do środka jednak Werner, Goretzka, ładna zespołowa akcja, Werner blokowany, jeszcze blok Linettego, Werner przegrał pojedynek z naszym walecznym Karolem, Modahu, Dahu, świetna kontrola piłki, uderzenie Goretzki, ale Janusz łapie tą piłkę jak piękną kobietę z wieczora. No i zaczyna akcję, ależ on to zrobił, wyczekał Niemca, żeby ten chwilę musiał sobie pobiegać, a Janusz spokojnie stał z piłeczką, a potem ją podał. Jakżeż precyzyjnie Linetty na skrzydło centralne, na pole karne i Jóźwiak! I Niemiec przed nim jest na kolanach. Tak powinni wyglądać Niemcy przed Polakami. Wielka siła Polski w tym momencie się ujawnia. Niesamowite wykończenie Kamila Jóźwiaka w polu karnym. No i to jest właśnie nasza siła, to jest nasza moc. Prowadzimy z Niemcami i pokazujemy im, kto jest lepszy. Nie można przegrywać z sąsiadem, bo nie można mu dawać satysfakcji. Sąsiada trzeba pokonywać.
Lewandowski podaje do Linettego. Jeszcze Arkadiuszo. Szuka miejsca do oddania strzału. Milik ładnie tutaj. Jóźwiak Milik broni to Ter Stegen. No i Niemcy oddalają zagrożenie. Jest tutaj Werner. Świetne podanie. Sané, Werner, Sané, wypuszczony tutaj Müller. Ma za dużo miejsca zdecydowanie. Zagranie do środka. Sané. Sané nie daje rady tutaj się uwolnić spod krycia obrońców. Modahu, Müller, Dahu, Müller. Jeszcze klepią Niemcy. Thomas Müller. Sané efektownie, ale nie efektywnie, bo na bramce jest najlepszy bramkarz świata. I mamy rzut rożny. Zobaczmy, czy wykorzystamy ten stały fragment gry. Zagranie na bliższy słupek. I Ter Stegen chyba podprowadził napój Januszowi, bo to jest niemożliwe, żeby bronić na takim poziomie. Cóż tutaj zrobił przy strzale Lewandowskiego, to przechodzi ludzkie pojęcie. Takich strzałów po prostu się nie broni. I jeszcze Modahu ma za dużo miejsca, zagrywa do Gorecki. Ten wypuszcza Sané. Sané jest już w polu karnym. Schodzi do środka Sané, Sané i gol. No i gol, i pokonał Janusz. Niemiec dziada pradziada. Widać, jego rodzina mieszka tam od stuleci i niestety wykończył tą akcję. No i mamy 1-1, no. Ale pamiętajmy, 1-1 daje nam awans z pierwszego miejsca, więc trzeba pielęgnować ten wynik, bo on daje nam wyższe miejsce niż Niemcom. Jest Gorecka, Niemcy chcą nas pokonać. Ci to zawsze walczą o zwycięstwo, ale na szczęście na koniec upadają. Kimmich, ładne zagranie, centra na pole karne, piąstkuje Janusz i wybija Gryszkiewicz, ale tak niepewnie, że mogło być 2-1, ale na szczęście Gorecka się pomylił. Uderzył bardzo mocno z woleja, no ale na szczęście Janusz mógł odprowadzić tą piłeczkę wzrokiem za bramkę. No i spokojnie nasz wybitny bramkarz wznawia grę z 5 metra. Długo się zastanawia, co zrobić, wreszcie wykopuje piłkę przed siebie. Czy wygramy ten pojedynek główkowy? No niestety przegrywamy. Dachu, jeszcze Werner. Czeka i nie wie, co wymyślić, wreszcie podał. Jest tutaj Brandt, zagranie do środka, ale Janusz. No takie strzały po prostu broni. Bardzo pewnie. Ostatnie praktycznie akcja meczu Brandt, Dachu, Niemcy do końca walczą. Walczą, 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 oby nic nie wywalczyli. Właśnie Janusz to zbił do boku. Jeszcze nie koniec, Julian Brandt. Brandt zaczyna swój taniec. Aj, blok świetny obrońcy, ale jeszcze zagrożenie nie minęło. Mamy tutaj Sané. Uderza blokowany i Frankowski daleko przed siebie. Sędzia, kończ to. I tak jest. Udało się. Awansujemy z pierwszego miejsca.
Remis z Niemcami nas stawia w lepszej sytuacji. Pierwsze miejsce w grupie i teoretycznie łatwiejszy rywal w fazie pucharowej. No i to jest to, na co liczyliśmy. 4 piłki złapane, 5 sparowanych, jedna bramka stracona, ocena meczowa tylko 7,7. Widać, że wystawiający ocenę był Niemcem, no bo zaniżył strasznie tą notę Januszowi. No i tutaj ładna interwencja na sam początek. Początek był świetny, a potem było jeszcze lepiej, bo Janusz kolejny raz spektakularnie interweniował. No i potem ma się bramkarza, by bronił w takich sytuacjach. No i tutaj już bramka Sanaj nie pokażą innych interwencji. Nie, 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 przecież trzeba pokazywać jakieś interwencje jakiegoś Ter Stegena. No. Właśnie tak się dyskryminuje wielkiego Janusza. No i co ma biedak zrobić, jak jest tak dyskryminowany na świecie? Statystyki niby na korzyść Niemców, ale wynik jest dla nas korzystniejszy. Jóźwiak piłkarzem meczu zdobył bramkę. No i to jest najistotniejsze. Janusz 9 interwencji, Ter Stegen tylko 5. Widać, kto jest lepszym bramkarzem. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po pierwszym oczywiście spotkaniu, jakim drugim? No trochę mi się przyspieszyło ten odcinek, ale jeszcze będzie drugie spotkanie, spokojnie, bo awansowaliśmy z grupy na pierwszym miejscu, zostawiając w pokonanym polu Niemców, Kolumbijczyków i Stany Zjednoczone, ale niestety Niemcy też awansują z tej grupy, więc zagrają z Belgami, a my zagramy z Włochami. Ten wredny Paragwaj zawiódł, nie pokonując Słowenii i niestety nie jest naszym rywalem, a mogło być tak pięknie i byśmy sobie grali z jakimś tam słabym Paragwajem. I patrzymy na 1/8. Polska, Włochy, Brazylia, Urugwaj, Czechy, Wybrzeże Kości Słoniowej, Argentyna, Republika Południowej Afryki, Belgia, Niemcy, Hiszpania, Szwajcaria, Francja, Anglia i Holandia, Rosja. Bardzo ciekawe pary, możemy sobie zobaczyć, jak tam faza grupowa. Belgowie i Włosi awansują z grupy A, z grupy B oczywiście Polacy i Niemcy, Polacy wyżej oczywiście. Hiszpanie awansują z grupy C wraz z Urugwajem, odpada Norwegia między innymi. Z grupy D awans Brazylii i Szwajcarii. Z grupy E awans Francji i Wybrzeża Kości Słoniowej, niespodziewanie odpadają Szwedzi. Z grupy F awansują Czesi i Anglicy. Czesi z pierwszego miejsca. Świat się kończy, jak Pepiki są pierwsze. Holandia awansuje i RPA z grupy G. Niespodziewanie odpada Irlandia. Z grupy H awans Argentyny i Rosji. Outsiderem Austria. No chyba to nikogo nie powinno dziwić, bo Austriacy niby skład mają, ale grać nie potrafią. No przynajmniej w ostatnim czasie. No, nawet jak ci Izrael leje 4-2, to wiedz, że coś z tobą jest nie tak. I tutaj gramy sobie z Italią. Czas pokonać Włochów. Zjemy ich jak małe spaghetti. Zaczynajmy to spotkanie. No i czas sobie zjeść takie spaghetti włoskie. No wiecie, nie będzie to zbytnio sycące, bo będzie tego bardzo mało, no bo Włosi to obecnie od nas gorsza drużyna, więc musimy ich pokonać. Milik, ładne podanie do Linettego. Jeszcze Jóźwiak może centrować, jednak odegrał. Centra. Tutaj piękna i Arkadiusz wreszcie na 1-0. Ostatnio strzelał tylko w metalowe pręty, ale wreszcie trafił do bramki w najważniejszym momencie. Kapitalnie nabiegł na piłkę. On zna ligę włoską, on potrafi strzelać w Serie A.
Więc i reprezentacji Włoch musiał pokazać, kto jest lepszy. No i fantastycznie wykorzystał tę centrę. Mocne zagranie na pole karne i kapitalna główka niekrytego Milika. Dobrze tutaj kontroluje piłkę Verratti. Marco Verratti do Belottiego, ależ łapie to Janusz. To są umiejętności bramkarskie. Dobre tutaj podanie Verratti. Jeszcze jest tutaj Cristante. Ładnie tutaj do El Shaarawy'ego, ale ten się pomylił. No Janusz tak trochę z opóźnieniem interweniował, ale on to zrobił specjalnie, żeby po prostu kibice mogli mieć emocje do samego końca i nie byli pewni, jak to się skończy. Dobrze tutaj Jóźwiak podał po ziemi. Linetty jeszcze zagranie do środka. Zieliński, Linetty na pole karne i Lewandowski pokonuje Donnarummę po raz drugi. No i prowadzimy z Włochami już 2-0 i pokazujemy makaroniarzom, gdzie jest ich miejsce w szeregu. Jak widzimy, Polacy grać potrafią, Polacy bramki potrafią zdobywać i cieszą się z nich niesamowicie. Tutaj fantastyczne wykończenie Roberta Lewandowskiego w polu karnym. 2-0, dobry wynik, idziemy po trzecią bramkę. Dobrze, Arkadiusz kontroluje tą piłkę. Zagrywa do Jaroszyńskiego, jeszcze Jóźwiak odegranie, Jaroszyński, Jóźwiak. Jak widzimy, Jaroszyński może grać, nie musi tam być Reca. Jak widać, teraz mamy selekcjonera, który stawia na tych, co grają, a nie na tych, którzy grali w Wiśle Płock, centra na pole karne. No i perfekcyjnie łapie to Donnarumma na nasze nieszczęście. Jeszcze tutaj podanie do środka. Mamy tutaj Dawidowicza. Ładne podanie Linetty. Jest tutaj jeszcze Frankowski, Linetty, Lewandowski. No i to by było na tyle z tej akcji, a sędzia dopatrzył się karnego. Ja nie wiem, gdzie go uczyli przepisów, gdzie on sędziuje, no ale na profesjonalistę to on nie wygląda, jak za takie coś daje rzut karny. No kpina. Tutaj Romagnoli faulował, no chyba sędzia tylko to widział. Aj, aj. Wróciły stare złe czasy. Milik podchodzi do karnego sukcesu, nie wróżę! No i się kończy jak zwykle. Dobra. Na tym skończmy. Nie wykorzystał niestety Milik jeszcze w pierwszej połowie rzutu karnego. Czy to się na nas zemści Verratti? Dobrze, tutaj kontroluje piłkę Verratti na pole karne. Janusz za szybko się położył, no i gol. Chciał chyba dodać emocji w tym spotkaniu, no bo tutaj położył się jeszcze przed strzałem El Kolorowego. No i niestety będą emocje, 2-1, Włosi wracają do gry. No i w tym spotkaniu do końca będzie ciekawie. A i tutaj Polacy muszą rozgrywać, muszą atakować, nie mogą się poddawać, muszą konstruować tą akcję. I Lewandowski na 3-1. Dobrze, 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 brawa Polacy, brawa biało-czerwoni. Tak się to wykorzystuje, tak się strzela w ważnych momentach bramki. Lewandowski, nasz wielki bohater Polski, zdobywa bramkę. Prowadzimy 2-1 i idziemy, znaczy 3-1 i idziemy po czwartą teraz.
Apetyt rośnie w miarę jedzenia, więc chcemy czwartą brameczkę. Ale teraz, jak widzimy, Włosi chcą odpowiedzieć, ale na Janusza to za mało. Taka interwencja to małe piwko dla tego wielkiego człowieka. Jeszcze Jóźwiak do środka. Jest szansa na czwartą bramkę. Lewandowski, Milik, Arkadiuszo nie wykorzystał karnego, no wiadomo, ale no czemu nie dał Lewandowskiemu strzelać, tego nie wie nikt. Arkadiusz oblokowany. No i Włosi mają okazję do kontry. I koniec spotkania 3-1. Zjedliśmy sobie dobre spaghetti, pokonaliśmy Włochów i jesteśmy szczęśliwi, awansując do ćwierćfinału Mistrzostw Świata. Ocena meczowa Janusza 7-0, znowu pewnie nas jakiś tym razem chyba Włoch oceniał, bo w ogóle nie doceniają kunsztu Polaka rodaka. No i tutaj trochę się za szybko położył, no każdemu się zdarza, czasem po alkoholu człowieka szybciej kładzie niż powinno, no ale tak już bywa. Tutaj widzimy statystyki. Polacy dominowali i w pełni zasłużenie wygrali to spotkanie. Brawa biało-czerwoni, tak powinniście grać zawsze i pokonywać Włochów, kiedy tylko i wyłącznie chcecie. Lewandowski piłkarzem meczu, Donnarumma trochę wybronił, ale i tak Włochów przed porażką nie uchronił. Przejdźmy dalej. No i jesteśmy już po drugim spotkaniu. Wow, Brazylia zmiażdżyła Urugwaj 5-0 i to oni będą naszym rywalem. Oj, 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 Canarinhos są w gazie, a tutaj widzimy Belgowie po karnych eliminują Niemców i bardzo dobrze. Hiszpania pokonuje Szwajcarię, Francja pokonuje Anglię, Holandia pokonuje Rosję, Włosi przegrali z Polską, Brazylia wygrała z Urugwajem i jeszcze dwa mecze przed nami. Trzeba tutaj przesymulować jeden dzień i zobaczymy, jak się ułożą pozostałe wyniki. Oczywiście my gramy z Brazylią, bo wiemy, jak wygląda ta drabinka, więc tutaj nie ma już zbytnio emocji, wiemy, na kogo trafiliśmy. No i to na pewno nie jest szczęśliwe tak naprawdę ustawienie drabinki, no bo Brazylia to jeden z faworytów mundialu, no mają naprawdę świetny skład, wielu dobrych piłkarzy i nie będzie łatwo ich pokonać. Awansowały Czechy i Argentyna i to oni się zmierzą w tej parze. No ciekawie, Pepiki tak wysoko? Tego nikt się chyba nie spodziewał, patrząc na ich skład. A jak tam wyniki? Czesi pokonali 2-1 Wybrzeże Kości Słoniowej, a Argentyna 3-1 RPA. No chyba dzisiaj wszystkie bramki wam pokazałem, już nic takiego się nie stało jak w pierwszym materiale, gdzie przypadkowo utraciłem jakąś jedną bramkę przez mój błąd w montażu. Teraz wszystko było dobrze, więc wiecie, co można z tej okazji zrobić, skomentować filmik, polubić go, bo dlaczego by nie. A w tym materiale to tak naprawdę byłoby na tyle. Co Janusz pokaże w następnym odcinku, tego nie wie nikt, ale na pewno będą to dobre rzeczy, a w tym odcinku to było na tyle. Ja już wam bardzo dziękuję za ten materiał i zapraszam was na następny. Trzymajcie się!